Cześć! Witam na moim nowym kanale Alleluja i do tarczy. Po co założyłem ten kanał? Założyłem go po to, żeby każdy, kto zaczyna zabawę z dartem, mógł porównywać swoje osiągnięcia w stosunku do moich. Ja w darta gram jakieś 3 miesiące, ale już delikatne efekty widać. Trafiam w poszczególne sektory, jak chcę. Coś tam jest do przodu. Słuchajcie, na kanał będę wrzucał filmiki z moich treningów, z gier 501, 301, może nawet większych, oraz z treningów w celność poszczególnych sektorów. Jeszcze tak nie bawię się w triple, w double, ale ogólnie o sektor chodzi. Takie filmiki na początku mam zamiar wrzucać. Jeżeli macie jakieś rady, proszę piszcie w komentarzach. Macie pytania? Piszcie w komentarzach. Będzie mi bardzo miło, będę starał się odpowiadać, a z rad korzystać. Jeżeli Wam się będzie podobało, proszę o łapki w górę. Można subskrybować kanał, będziecie wtedy na bieżąco, co wrzucam, widzieli. Słuchajcie, jak to ja mówię, dart, piękna sprawa. Nie ma co się załamywać na początku, bo to nie będzie takie proste. Tu potrzeba tysięcy rzutów, żeby wyćwiczyć mięśnie, żeby była pamięć mięśniowa, żeby było skupienie i żeby była najważniejsze powtarzalność. Do tego mam zamiar dojść i Wam życzę tego samego. Alleluja i do tarczy.